Dzień dobry, dobry wieczór wszystkim. Piotr z kanału Tambonietu i znowu po raz trzeci widzimy się na świątecznych polecajkach. Zaczynamy nie inaczej jak od planszówek. Zobaczcie, co polecili nam w tym roku sami panowie. Miłego oglądania.
Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Przede wszystkim chciałbym życzyć wszystkim widzom kanału Tambonietu wesołych świąt Bożego Narodzenia. A jeżeli chodzi o moją polecajkę planszówki pod choinkę, to chciałbym wam polecić grę Bohema. W tym roku zagrałem kilka naprawdę bardzo dobrych gier, ale ta jedna moim zdaniem doskonale spisze się na prezent z trzech bardzo istotnych powodów. Po pierwsze, mamy tutaj mechanikę deck buildingu, która została przedstawiona może nie w tak innowacyjny sposób, jakby się mogło wydawać, ale jednak wykładanie kart w taki sposób, żeby graficznie łączyć ze sobą symbole, są czymś odświeżającym, są czymś, czego przynajmniej ja w grach tego typu nie widziałem i wydaje mi się, że na stole robi to naprawdę bardzo dobrą robotę. Druga rzecz to opcja, którą być może część graczy będzie chciała usilnie pominąć, ale ja naprawdę zachęcam do tego, żeby tego nie robić, a mianowicie moment, w którym możemy opowiedzieć o swoim planie dnia, moment, w którym możemy puścić wodze fantazji i dać się naprawdę ponieść. Jest to coś, co nie tylko dodaje rozrywki, dodaje takiego pieprzyku całej zabawie, ale przede wszystkim w posiedzeniu ze znajomymi potrafi się też w pewien sposób otworzyć i moim zdaniem zacieśnić więzi i to jest coś, co planszówki współczesne powinny robić i Bohema właśnie to robi tym jednym elementem. A po trzecie, ta gra po prostu wygląda jak prezent. Ona jest piękna. To, jak to wyglądają ilustracje, to, że to są tak naprawdę malutkie obrazy, to jakie to jest przywiązanie uwagi do szczegółów, jest naprawdę fenomenalne i jeżeli chodzi o patrzenie na grę planszową pod kątem prezentu, to ta będzie po prostu pięknym prezentem. I to tyle ode mnie. Dzięki, dziękuję za zaproszenie do tej polecajki i raz jeszcze wesołych świąt. Cześć!
Hejka, tutaj Adrian z profilu Buszegs World. Dzięki wielkie Tambonietu za zaproszenie do świątecznych polecajek. I może, żeby nie przedłużać, przejdę po prostu do gier, które polecam Wam serdecznie jako prezenty na nadchodzące święta. Pierwszą grą, którą bardzo serdecznie polecam, będzie Pergola od wydawnictwa Rebel. I jest to tytuł, w którym układamy nasz ogródek. Sadzimy różne kwiatki, zbieramy owady. Tak naprawdę w grze Zbieramy sety, za które na koniec gry punktujemy. Gra jest prosta w zasadach, więc nada się idealnie jako tytuł, który może nam posłużyć do wprowadzenia nowych osób w świat gier planszowych, ale myślę, że spodoba się również osobom, które lubią układanki, zbieranie setów, jakieś abstrakty. Zarówno mi, jak i moim znajomym gierka bardzo się spodobała. Nie ma tutaj żadnej negatywnej interakcji, nie wchodzimy sobie w drogę, nie niszczymy sobie rabatek, kwiatków, po prostu każdy na swojej planszetce na spokojnie układa te kwiatki, zbiera sety, zdobywa owady, listki i inne śliczne, kolorowe rzeczy, które na końcu naprawdę przeuroczo wyglądają na samej planszetce i to jest tak naprawdę też jeden z wielkich plusów tego tytułu, wykonanie i to, jak sama gra wygląda. Same wrażenia są również naprawdę dobre, no bo mamy tutaj jednak bardzo spokojny tytuł do wychillowania, do wyluzowania się po jakimś cięższym dniu, do rozgrywki między jakimiś cięższymi tytułami, aby po prostu odciążyć nasze szare komórki i dać cieszyć się oczom. U mnie była to zdecydowanie gra wakacji tego roku, dlatego jeśli lubicie gry, które są luźne, spokojne, w których zbieramy sobie na spokojnie sety, a dodatkowo możemy nacieszyć oko, to Pergola zdecydowanie będzie tytułem, który mogę Wam polecić. Drugą grą, którą poznałem również dopiero w tym roku i z całego serduszka również bardzo polecam, będzie Brzdęk Katakumby od wydawnictwa Lucrum Games. Jest to gra, w której rywalizacja aż wylewa się z pudełka. W grze budujemy swoją talię, zbieramy artefakty oraz inne przedmioty, dzięki którym zdobędziemy punkty na koniec gry oraz musimy również uciec z katakumb przed smokiem, aby nie zostać przez niego pożartym. Jeśli odpukać tak by się stało, to z, praktycznie z automatu jesteśmy na przegranej pozycji albo stracimy tyle punktów, że równie ciężko będzie nam wygrać. Gra w sporym stopniu opiera się również na mechanice Push Your Luck. Bardzo często zadajemy sobie tutaj pytanie, czy iść do przodu, iść w głąb katakumb i zdobywać więcej punktów, zdobywać e, więcej artefaktów, przedmiotów, kart, co równa się oczywiście z tym, że mamy większe prawdopodobieństwo na to, że dopadnie nas smok i nie uda nam dotrzeć się do azylu. Więc z jednej strony fajnie pójść głębiej, zdobyć jakąś przewagę nad rywalami i w ogóle, ale z drugiej strony zawsze czujemy oddech tego smoka na karku. Jeśli szczęście wam nie dopisuje, to losowanie ataków smoka z woreczka również może okazać się dla was bezlitosne, zwłaszcza jeśli sporo hałasujecie w katakumbach, ale jest to jeden z tych aspektów, który naprawdę fajnie podsyca i nakręca całą rozgrywkę. W grze również znajdziecie trochę losowości, gdyż mamy tutaj modularną planszę. Z każdym odkrytym pomieszczeniem, z każdym odkrytym pokojem odkrywamy w, w ciemno kafelek, w którym dopiero po odkryciu dowiadujemy się, co czeka nas w, w następnym pomieszczeniu. Dla jednych może to być wada, dla mnie osobiście jest to pewnego rodzaju nawet zaleta w tej grze. Mi nigdy losowość nie przeszkadzała w tytułach, a jednak dodaje też to moim zdaniem więcej imersji w samym tytule. W końcu jesteśmy w katakumbach, zwiedzamy je, odkrywamy różne pomieszczenia, więc tak naprawdę nie wiemy, co czyha na nas w następnej komnacie, nie wiemy, co czyha za zakrętem, za zamkniętymi drzwiami. I moim zdaniem ta modularna plansza po pierwsze, że właśnie dodaje troszeczkę tej niepewności, co spotka nas za zakrętem, za następnymi drzwiami, ale również ten element odkrywania kafelków i modularnej planszy bardzo fajnie zwiększa regrywalność samego tytułu, gdyż tak naprawdę każda rozgrywka będzie inna, w każdej rozgrywce będzie inaczej wyglądała nasza plansza, inaczej będzie wyglądała nasza przygoda w poszukiwaniu artefaktu, będzie inna droga do ucieczki, więc jeśli lubicie rywalizację, troszeczkę mechaniki push your luck i, i nie przeszkadza wam losowość oraz troszeczkę lubicie polegać na, na samym szczęściu, to myślę, że gra Brzdęk Katakumby zdecydowanie wam się spodoba.
Cześć, tutaj Stefan, nowy członek załogi Tambonietu. Każdy z nas miał polecić po jednej grze na tegoroczne święta, więc ja polecam łupy. Łupy, ponieważ są do góry nogami. Łupy, ponieważ łupy to wspaniała gra. Jeżeli lubicie klimaty wikingów, to jest coś dla was. Co mam tutaj robić? Zgarniać łupy. Czy jest prostsza rekomendacja? Nie ma. Lubicie łupy, lubicie wikingów, bierzcie łupy od iuvi Games. Jeżeli chcecie poczytać więcej o tej grze, no to odsyłam do postu Piotra z Tambonietu na Instagramie. Bardzo fajny post, polecam. Łupy. Łupy, iuvi Games, Wikingowie, łupy.
Cześć, tu Jacek z kanału Cat in Board Game Box. W polecajce świątecznej na kanale Tam, bo nie tu, więc jestem tu, a nie tam. Chciałbym Wam zaproponować trzy gry. Pierwsza w cenie do stu złotych jest to świetna, prosta i ładna karcianka Zamek Combo. Co my w tej grze robimy? Próbujemy zatrudnić dziewięć osób, dziewięć ładnych kart, ułożyć je u siebie w takiej siatce, macierzy czy tabelce trzy na trzy. Można powiedzieć, że trzy piętra z trzema pomieszczeniami naszego nowego zamku. Jak mawia posłaniec wskazujący, skąd możemy zatrudnić w danym ruchu naszą postać z rzędu wioski dolnego lub z rzędu zamku górnego. Wybierać należy tak, żeby było nas stać. Gra ma w sobie coś, co nas może uratować w momencie, kiedy nie stać nas na żadną kartę. Mamy tak zwaną bieda akcję, dzięki której możemy wziąć kartę i sobie ją odwrócić i uzupełnić zasoby. Ona nie będzie punktowała, ale jesteśmy uratowani. Na świątecznym stole gra sprawdzi się na pewno. Ja zamierzam ją ze sobą wziąć na wyjazd, jeżeli się uda wyjechać na święta.
Odgarniemy sałatkę, śledziki i już się zmieścimy. trzy na trzy to nie jest tak mało, jeżeli chodzi o karty, ale na świątecznym stole powinniśmy się znaleźć. Dobrze, jeżeli chcemy wydać na prezent troszeczkę więcej, tak do stu pięćdziesięciu złotych, to polecam serdecznie grę Rezerwat. Jest to gra z linii Ark Nova. Kto nie lubi zwierząt? Układamy sobie tutaj nasze zoo z kafelków. Takie troszeczkę skrzyżowanie Kaskadii, tylko że troszeczkę większa, z Ark Novą, tak? Czyli z grą z linii, której pochodzi Rezerwat. Ark Nova świetna gra, jednak trwa bardzo długo i wielu, zwłaszcza przy świątecznym stole, nie dałoby rady tyle wytrzymać. Rezerwat jest grą, która jest świetna, ma to coś, jeżeli chodzi o e, Ark Novę. Bardzo godny polecenia prezent. Jeżeli możemy wydać lekko powyżej stu pięćdziesięciu złotych, tak do około dwustu złotych, proponuję grę Kupcy z Nocnego Traktu. Gra Euro. Gra wykonana bardzo fajnie. Mamy tam koło, które obracamy w trakcie gry i zmieniają nam się pewne warunki. I nie jest to koło przykręcane na śrubkę, ani na wciskane jakieś nit czy coś w tym rodzaju. Działa magnetycznie. Cud, naprawdę. Magnes, oddziaływania magnetyczne i może to wszystko wyglądać i działać, e, bardzo wygodnie. Tak więc Kupcy z Nocnego Traktu jako gra euro, w której mamy też losowość, mamy troszeczkę współpracę, wędrujemy sobie traktem wokół miasteczka i wybieramy różnego rodzaju akcje, zdobywając punkty. Mamy koniki, które mogą nam nasz wóz pociągnąć. No i taki klimat graficznie, który nam mi się bardzo, bardzo spodobał. Tutaj układamy sobie puzelki, taki mały tetrisik z przedmiotów, które kupujemy. Możemy następnie je później sprzedać. Dzieje się w tej grze naprawdę dużo na świątecznym stole lub pod drzewkiem świątecznym. Taka gra będzie prezentowała się naprawdę świetnie. Dzięki i zobaczcie, co polecają inni.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z Gambit T V. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno. Tylko że nie jestem dzisiaj u siebie. E, dziękuję za zaproszenie do tej pięknej, prezentowej polecanki na kanale Tambonietu. I właśnie, i wam wam powiedzieć, co bym polecał, żeby kupić w prezencie, tak? Komuś, albo sobie, albo sobie, no tak naprawdę kupujemy te prezenty planszowe sobie. Tak, kupuję grę dzieciom albo żonie. Zgadnijcie, kto w nią będzie grał.
Dobra. Powinna być jedna, ale wrzucę dwa tytuły, bo, no bo tak. Wrzucę jeden taki dosyć lekki, rodzinny. To faktycznie można kupić rodzinie, żeby wciągnąć kogoś, kto nie grał do grania. I moim zdaniem Reiner Knizia i Nowa Ziemia to jest spoko, spoko gra na taki prezent dla ludzi, którzy w planszówki nie grali. Oczywiście tam tych mechanik dużo nie ma. Ta gra jest dość prosta, więc też nie będziemy chcieli, żeby ktoś stwierdził, a te gry, to, te gry to takie proste, to, to przecież tam się nic nie dzieje. Na szczęście Nowa Ziemia ma dwa tryby, ten drugi jest taki troszeczkę bardziej pieprzny, tam się, tam się fajniejsze, fajniejsze rzeczy dzieją, ale co do zasady, jeżeli macie kogoś, kto nie grał, kto nie jest w tym świecie, kogo chcielibyście w to wciągnąć, kto wyraża chociaż lekkie zainteresowanie, to myślę, że Nowa Ziemia się nada. Natomiast drugą grą jest coś cięższego. Jest gra, którą można kupić już sobie albo dla kogoś, ale tak naprawdę dla nas. I jest to, e, znaczy Shackleton Base. Ja wam tu pokazuję angielskie, angielskie pudło, natomiast e, wyszła polska wersja, tak? Wyszła czy wychodzi? Wyszła chyba już, czyli baza Shackleton od Galakty. I to jest naprawdę świetne, ciężkie euro, modularne, gdzie dorzucamy sobie, znaczy wrzucamy sobie pewne moduły, które zmieniają nam rozgrywkę. To, <coughs> przepraszam, to jest hit zeszłorocznego S N, czyli S N dwa tysiące dwadzieścia cztery. No, moim zdaniem Shackleton Base rozbił bank i w temacie takich ciężkich, mięsistych, srogich eurasów to to jest bardzo dobry wybór, czyli Shackleton Base albo baza Shackleton, podróż na Księżyc. Chyba tak to się po polsku nazywa. No dobra, i to tyle, jeżeli chodzi o moje polecajki prezentowe. Do zobaczenia za rok chyba. Trzymajcie się. Heja!
Cześć, dzięki Tambonietu za zaproszenie. Ja jestem Mateusz z Kuźni Geeka i mam dzisiaj dla Was dwie propozycje. Obie propozycje są dla dwóch graczy, także zaczynamy. Pierwszą pozycją, którą chciałbym wam pokazać, to Star Wars Bitwa o Hoth. Jeden gracz wciela się w Rebelię, drugi gracz wciela się w Imperium. Mamy tutaj osiemnaście scenariuszy, dwie kampanie. Gra jest co prawda bardzo losowa, ale rozgrywka jest na tyle krótka, że zawsze można szybko się zrewanżować. Drugą grą, którą chciałbym wam pokazać, to Ironwood od Portal Games. Ta gra wyszła całkiem niedawno, bo pod koniec listopada. Jest to asymetryczna gra, w której gracze wcielają się w klany walczące o dominację nad e, ziemią i kryształami. Jeden z graczy wciela się w pancerny klan, e, który ma metalowe żetony gracza, a drugi gracz wciela się w plemiona puszczy, które mają drewniane żetony gracza. Gra wymaga naprawdę dużo strategii, dużo kombinowania. Każda ze stron ma inne podejście do rozgrywki.
Także bardzo serdecznie polecam, to jest mój top of the top końcówki tego roku. Na zakończenie chciałbym Wam życzyć wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, dużo planszówek pod choinką, dużo grania w ten świąteczny czas i niech moc będzie z Wami. Cześć!
Poznaliście już Stefana z Tambonietu? No to teraz witam się z wami ja, Bogdan z Tambonietu. I co ja bym chciał polecić? Ja polecam Babilon od Portalu. Wiem, że na tą grę trochę sypnęło się negatywnych ocen, a to przez to między innymi, że te mosty i nasze poziomy często spadają, jak się je kopnie, więc po prostu grajcie i nie kopcie stołu. I to załatwi całą sprawę. Jak nie będziecie kopać stołu ani krzeseł, to Babilon jest świetną grą. E, bardzo e, przyjemne jest to układanie kolejnych elementów, kolejnych warstw. Ja uwielbiam Babilon. Z jakiegoś powodu bardzo mi przypomina starszy tytuł od Portalu, czyli Ishtar, e, który też mi się bardzo spodobał. E, jeżeli graliście w Ishtar i wam się spodobał, z jakiegoś powodu mam wrażenie, że Babilon też wam się spodoba. Układacie swoje właśnie ogrody Babilonu na kolejnych, kolejnych, kolejnych i kolejnych piętrach, które będą wam dodawać kolejne punkty. Bardzo lubię słowo kolejne w tej y, rekomendacji. Więc Babilon, tak jak pewnie Stefan polecał posty Piotra z Tambonietu, tak i ja jako Bogdan polecam wam post Piotra z Tambonietu o grze Babilon. Tak się prezentuje. Słyszycie, ile tu jest pięknej zawartości? I teraz to wszystko będę układał w środku.
Cześć, ja jestem Dominik z kanału Zbyt Wiele Gier i tak jak co roku na kanale Tambonietu polecam Wam kilka gier, które uważam, że nadadzą się świetnie na prezenty, na najbliższe zbliżające się święta, czy też pod choinkę, czy to do buta na Mikołajki. Gry, które wybrałem i które zaraz Wam pokażę, cechują się jedną wspólną rzeczą, czyli tym, że jak rozpakujecie taki prezent, albo jak ktoś rozpakuje taki prezent przy Was, no to zaraz będziecie mogli wspólnie w tą grę zagrać, ponieważ zasady tych gier są na tyle proste, że można je opanować naprawdę w krótkim czasie i nie trzeba poświęcić na to wielu godzin czytania instrukcji. Ale mimo tego sprawiają wiele frajdy zarówno zaawansowanym, jak i takim początkującym, nie wkręconym w planszówki graczom. Zobaczmy, co mam do polecenia. Pierwszą grą będzie Roll and Write Wirus, czyli jest to gra, która jest wykreślanką. Mamy kosteczki, rzucamy kosteczkami, wykreślamy pola na swoich mm, kartkach, no i próbujemy zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. To, co tą grę cechuje, to jest to, że można w nią zagrać naprawdę z każdym. Mi się zdarzyło grać z moim pięcioletnim synem i on doskonale sobie z tym radził. A ja i moje starsze dzieciaki też dobrze się bawiliśmy. Nie była to taka bardzo infantylna gra, także naprawdę można w nią zagrać z całą rodziną. A dodatkową zaletą będzie to, że wiele osób zna podstawową grę Wirus. No i ta gra niewiele poza tematem ma wspólnego z którą, która już wcześniej wyszła na rynek, ale zawsze jest to taki dodatkowy aspekt, który może przyciągnąć i zachęcić do tego, żeby ktoś chciał z wami w to zagrać. Wirus, bardzo fajna wykreślanka od wydawnictwa muduko. Drugi tytuł to Diamenty od wydawnictwa Portal Games. Jest to gra, gdzie mamy push your luck, czyli chcemy jakby ryzykować, żeby zdobyć więcej punktów, niż gdybyśmy nie ryzykowali. Mamy tutaj tematycznie kilka rund, jaskiń, do których wchodzimy i próbujemy wydobyć z nich tytułowe diamenty. Jest to gra, w której wiele osób, bo możemy w tą grę grać od trzech do ośmiu aż osób, będziemy chcieli wejść jak najgłębiej, zdobyć diamenty i zdobyć ich więcej niż przeciwnicy. Ale może się tak zdarzyć, że stracimy wszystko, co już nazbieraliśmy, no bo niestety na przykład wpadniemy na pułapkę, która no, spowoduje, że nie zdobędziemy tego skarbu, który zgromadziliśmy w danej rundzie. Mamy tutaj świetne wykonanie, mamy super plastikowe diamenciki, mamy skrzyneczki, do których te diamenciki chowamy. Naprawdę bardzo, bardzo fajny tytuł. Polecam do zagrania z całą rodziną i młodsi, i starsi mogą spokojnie w tą grę się wkręcić. Diamenty. A teraz coś bardziej klasycznego i takiego, co może zachęcić Was do zagrania na przykład z dziadkami, ponieważ jest to gra Qwirkle. Qwirkle od wydawnictwa Nasza Księgarnia jest to taki, taka gra, trochę Scrabble, ale bez literek. Mamy tutaj parę wzorów, parę kolorów, drewniane kafelki, dociągamy te kafelki z worka i staramy się układać w liniach i w kolumnach pasujące do siebie wzorki. No i kto będzie robił to najlepiej, ten zdobędzie yy, najwięcej punktów zwycięstwa. I jest tu duża losowość, ale zasady są na tyle proste i też można trochę oszacować ryzyko związane z tym właśnie, jakie kafelki mogą nam dojść, jakie kafelki jeszcze zostały w worku, jakich układów nie chcemy zostawiać na przykład przeciwnikowi, bo możemy się domyślać, że już możemy mieć dany kafelek. Także jest tu trochę strategii i jest to taka gra, którą naprawdę znowu można zagrać z dowolną osobą. Czy to będzie dziecko, czy to będzie ktoś dorosły, czy to będzie właśnie na przykład babcia i dziadek, którzy nie będą może być chcieli grać w jakieś gry fantasy, a w takie Qwirkle, czyli w taką układankę kafelkową z bardzo ładnymi komponentami, myślę, że jest szansa, że będą chcieli z wami w to zagrać. Także jest to tytuł, który polecam, Qwirkle. A teraz coś trochę trudniejszego, ale nie aż tak bardzo trudnego, ponieważ zasady są bardzo proste, a jednak jest to Euras, w którym musimy Planować, co będziemy robić, musimy planować, w jaki sposób chcemy swoje symbole rozkładać na planszy i jest to gra Nowa Ziemia. Jest to tytuł, w którym w każdej rundzie losujemy jeden ze swoich żetonów i na tym żetonie jest albo elektrownia, albo domek, albo farma i musimy gdzieś to umieścić tak, żeby zająć wolne pole na planszy. No i mamy parę różnych elementów, które będą nam punktować. Mamy yy, na przykład im większą farmę, tym więcej punktów ona nam przyniesie. Mamy im większą elektrownię, tym więcej nam punktów to przyniesie, ale również musimy dbać o to, żeby otaczać zamki, żeby budować wioski, bo to też przynosi nam punkty zwycięstwa, a dodatkowo możemy zdobyć dodatkowe cele, takie dla nas osobiste, które będziemy mogli potem zrealizować. Jeżeli je zrealizujemy, to znowu przyniesie nam to kolejne punkty zwycięstwa. Dodatkowo jest to gra z dość sporą interakcją, bo chcemy tutaj blokować trochę przeciwnika również, nie tylko dbać o swoje interesy, ale pilnować, żeby przeciwnik się za bardzo nie rozpanoszył po planszy. Także naprawdę jest to gra, którą zagracie z kimś zaawansowanym i będzie to taki fajny, przyjemny, nie trudny tytuł, ale też możecie zagrać z kimś, kto nie jest bardzo doświadczony w planszówkach, a zasady załapie szybko i na pewno wszystkim Wam sprawi frajdę granie właśnie w ten tytuł. Nowa Ziemia, świetne wykonanie, super mechanika, bardzo polecam jako prezent na święta. A na koniec coś dwuosobowego w klimacie Star Warsów i jest to Bitwa o Hoth, czyli gra zbudowana na mechanice Command and Colors, na mechanice Memoir czterdzieści cztery, czyli mamy tutaj dwie strony konfliktu, w tym wypadku Imperium oraz Rebelię. No i ścieramy się na jakimś polu bitwy. Mamy kilka scenariuszy, ustawiamy sobie mapę, wystawiamy jednostki, no i te jednostki chcą się nawzajem z tej mapy usunąć. Rzucamy kostkami, jest to losowa walka, ale też musimy dbać o to, żeby taktycznie rozstawiać się i przemieszczać się po planszy, tak żeby przeciwnik nas nie pokonał. Bardzo proste zasady, ale świetna, satysfakcjonująca rozgrywka. No i jeżeli śnieg nie dopisze na podwórku, no to chociaż tutaj mamy śnieżne klimaty, także też trochę takiego bożonarodzeniowego klimatu możemy załapać w grze Bitwa o Hoth. I to było pięć tytułów z mojej polecajki w tym roku. Serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście pograli w te święta, ale też żebyście je spędzili miło, przyjemnie, razem z najbliższymi. Tego wszystkiego Wam życzę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!
Dobra, więc przyszła moja pora. Jak zauważyliście, każdy miał polecać po jednej grze na tegoroczne święta. Niektórzy polecili trochę więcej niż jedną. Zresztą poznaliście już z kanału Stefana i Bogdana, bardzo fajni kolesie. Też polecili po jednej grze, więc nie będę inny, też polecę tylko jedną. A za namową mojej żony, no i troszkę też moją, polecam dorfromantik Sakura, czyli gra od iuvi Games, której pierwowzór dorfromantik, który gdzieś tam od tyłu mnie nade mną jest, jest uwielbianym tytułem, a Sakura to odpowiednik tej gry w wersji japońskiej. Mamy tutaj oczywiście znowu pudełka do odblokowywania z kolejnymi partiami. Pudełek jest bodajże sześć. To też wprowadza nowe mechaniki, troszkę nowych smaczków. Jest to fajny, rodzinny tytuł. Jeżeli lubicie coś układać, lubicie gry, gdzie możecie może nie tyle co rywalizować, bo tutaj rywalizacji nie ma, ale możecie kooperować i nie, nie ma tutaj miejsca, żeby się kłócić. Jest tutaj raczej dużo miejsca do tego, żeby fajnie, spokojnie spędzić czas, coś sobie poukładać i miło, no może ten świąteczny czas spędzić. Zobaczcie sami, Dorfromantik Sakura ja serdecznie polecam, a jeżeli chcecie poczytać więcej, to do mojego Instagrama odsyłam. Tam jest większy post.
Obiecuję.
Psujesz wstępy, Krystyna!
Dobra. Eee, zaczynamy?
No zaczynamy, no.
Dobra. A więc polecajka świąteczna, no to coś ode mnie, od małej części tam, bo nie tu.
Ho, ho, ho!
Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Crisis!
Merry Chrysler. E, Stefan i Bogdan już polecili, no i tam, bo nie tu.
Tak! Siemo!
Piotr. E, polecili już swoje gry. Ja e, uwielbiam dorfromantik, ale oprócz tego w tym roku zapadła mi w serduszko gra Rezerwat. E, Ark Nova jest troszeczkę za dużo dla mnie, więc Rezerwat jest idealną opcją dla mnie. Jest tu dużo zwierzaków, dużo opcji do zrobienia, człowiek się nie nudzi, kiedy gra w tą grę. E, Jest dużo opcji do wybrania, jak wygrać w sumie tą grę.
Są kapibary.
Są kapibary, przepiękne zwierzaczki, przesłodkie, więc od całego serduszka polecam i to będzie super. Po, po barszczyku, po, bier- po pierożkach zagrać w rezerwat, no cudeńko. Więc to wszystko ode mnie. Wesołych świąt i to wszystko.
No i widzieliście już wszystkie planszówkowe polecajki na tegoroczne święta. Mam nadzieję, że coś dla siebie znaleźliście. W opisie znajdziecie linki do odpowiednich stron na platformie Planszeo, gdzie znajdziecie też opinie innych, recenzje innych i oczywiście najlepsze oferty sprzedaży tej gry. No i co? Za tydzień widzimy się z kolejną polecajką. Kolejna polecajka prawdopodobnie będzie er pe gie-owa, więc er pe gie-owców już odsyłam na przyszły tydzień do oglądania, a jeżeli nie er pe gie-owców, to fanów książek, bo jeszcze nie wiem, co pójdzie za tydzień, ale co to ma za znaczenie, przecież er pe gie-owcy lubią zarówno planszówki, jak i książki, prawda? Prawda. A planszówkowicze lubią er pe gie i książki, prawda? Prawda. A osoby, które lubią książki, lubią wszystko, prawda? Prawda. Także dla osób, które nie będą oglądać kolejnych filmów, wesołych świąt! A, no i co jeszcze jest istotne, na Instagramie, jak znajdziecie taki reels, gdzie jest dużo Mikołajów, to to jest reels konkursowy, można wygrać fajne nagrody. Niektóre z tych nagród nawet były w tym filmie, więc serdecznie Was do tego odsyłam. Tam trzeba odpowiedzieć na jedno pytanie i jest szansa wygrać, a konkurs dwa do... Sprawdź sobie kalendarz.
Do siedemnastego grudnia, więc jest jeszcze chwila czasu. Chyba że oglądacie to rok później, to nie ma już chwili czasu, ale jak oglądacie to rok później, to pewnie już jest nowy konkurs na Tambonietu. A jeżeli oglądacie za dwa lata, to kto wie, może jest kolejny konkurs na Tambonietu, ale za cztery to już nie wiem. Ale no za rok i za dwa jest szansa. Więc wesołych świąt, spokojnych świąt, czasu na planszówki, a jeżeli nie macie ochoty grać w planszówki w święta, to nie grajcie w planszówki w święta, bo w święta chodzi o to, żeby odpocząć. Po prostu odpocząć. Więc ja idę odpocząć. Wesołych świąt.